Przez komfort widzenia rozumiemy pewną zdolność do pobierania informacji przez nasze oko przy maksymalnej zdolności rozdzielczej, przy maksymalnej akomodacji, przy z jednej strony dużych natężeniach światła, z drugiej strony przy bardzo małych natężeniach światła, czyli te wszystkie parametry fizyczne tego oka rozumianego jako detektor optyczny będą zbliżone do tego oka normowzrocznego.
Według statystyk prawie połowa Polaków wymaga korekcji ze względu na wiek. W Polsce jest 18 milionów prezbiopów. A jeszcze jest spora grupa populacji odczuwająca brak komfortu widzenia z innych przyczyn, nie zawsze wynikających ze stanów chorobowych. Wielka część noszących okulary ma źle skorygowany wzrok i bardzo często nie uświadamia sobie tego. Współcześnie nasz wzrok skupia się na tym, co jest bardzo bliskie. Pracujemy, odpoczywamy, bawimy się przy ekranach komputerów. Świat oglądamy w telewizji, informacje czerpiemy z gazety i z monitora telefonu komórkowego. Kupujemy produkty opakowane i opisane drobną czcionką. Już dziś Światowa Organizacja Zdrowia uznała za priorytetowe problemy widzenia z bliskich odległości, w tym specjalnie prezbiopię. Prezbiopia jest dolegliwością ponad miliarda ludzi na Ziemi, a z tego 60% nie ma odpowiednich okularów lub używa złych soczewek, bez badania wzroku u okulisty, optometrysty lub specjalistycznej konsultacji u optyka.